Witajcie. Na kanale pojawił się mi Mykoła, jaki ma w komentarzach pretensje, że ciągle jeżdżę po jego ukochanej Ukrainie. Ja wiem, Mykoła, że z ciebie prawdziwy wagabunda i globetrotter i nawet w sąsiednim kołchozie ty już był, ale uwierz, wszystko jeszcze przed tobą. Może właśnie teraz jedzie po ciebie czarny busik, ale on ci zaoferuje bilet tylko w jedną stronę, na front. Ja dziś zabiorę was do kraju, gdzie słońce świeci nawet w nocy, słońce narodu. Ale w Korei Północnej lepiej pozostać w cieniu, bo zamiast pięknej opalenizny można się śmiertelnie poparzyć. Najpierw jednak odwiedzimy kraj, gdzie kosy wypasa się na drzewach, a pod koniec wpadniemy do państwa, gdzie wszystko ginie, prawie jak na Ukrainie. Zapraszam.
Polska i Świat to niezależny kanał, gdzie omawiamy ważne tematy bez cenzury. Wspieraj nas subskrypcją, lajkami i komentuj omawiane tematy.
Znacie kraj, w jakim kozy wypasa się na drzewach, a zamiast YouTube'a lokalny muła nadaje swoje wiadomości z minaretu? Marocco, bo o nim mowa, właśnie kupuje okręty podwodne. I to od razu na bogato, bo dwie nówki sztuki. Trochę słabo na tym tle wygląda Polska z naszą imponującą marynarką podwodną. Mamy okręt, jaki nieco przypomina mi Lenina. Też jest z Rosji, też jest trupem, też leży w sarkofagu zwanym Suchym Dokiem i też specjaliści skaczą koło niego non-stop, aby się nie rozpadł, chociaż na to, aby ożył, nadziei brak. Jak widać, król Maroka wie, jak dbać o własną flotę, więc może i w Polsce czas wrócić do monarchii. Napiszcie, kogo widzielibyście na tronie, a kogo w roli nadwornego błazna. No a tymczasem słońce narodu północno-koreańskiego ma powody do zadowolenia. Najpierw jego ekipa o nazwie Trade Traitor, zwana również jako Lazarus Group, czyli elitarni hakerzy armii, ukradli z giełdy kryptowaluty Ether o wartości 1,5 miliarda dolarów. Chodzi o giełdę Bybit. Najprawdopodobniej dzięki temu słoneczko popatrzyło łaskawym okiem na swój głodujący naród i skazało na śmierć 10 urzędników, jacy zbyt gorliwie ściągali daniny. Według polecenia mieli oni zbierać ryż dla wojska, ale z rozpędu brali jeszcze zwierzęta gospodarskie oraz sprzęt domowy. Sami Koreańczycy mówili, że nawet japońskie wojsko podczas okupacji nie dopuściło się do takich czynów. Finalnie już poleciało 10 głów, ale na wyroki czekają jeszcze posiadacze następnych. Ja się zastanawiam, czy przypadkiem tak drastyczne rozwiązanie nie jest dobrym batem na zbyt popędliwych urzędników. Wyobraźcie sobie, jak ostudziłaby zapędy komorników egzekucja ich kolegi, jaki zabrał ciągnik sąsiadowi dłużnika.
Kim ma ostatnio całe pasmo sukcesów. Koreańczycy z południa, no ci sami, od jakich kupujemy czołgi i samoloty, sami się zbombardowali. Chciałbym widzieć minę północno-koreańskiego słoneczka w momencie, gdy mu o tym powiedziano. Może nawet w przypływie dobrego humoru w ten akurat dzień słoneczko nikogo nie skazało na śmierć. No i jeszcze wracając z powrotem do tych okrętów podwodnych, to Kimowi Koreańczycy budują sobie okręt podwodny. No, bardzo dzielne chłopaki ryżu podobno nie mają, ale własny atomowy okręt podwodny to oni będą mieć, a my pewnie długo jeszcze nawet zwykłego, kupnego starocia nie będziemy mieli. A w tej biednej Szwecji nie dość, że padła im firma, jaka miała być wizytówką nowoczesności, omówiłem w tym odcinku o tym, to jeszcze już były doradca premiera od spraw bezpieczeństwa ciągle coś gubił. Kiedyś zgubił na przykład telefon w ambasadzie Węgier, potem notatnik w szwedzkim radiu, a ostatnio zgubił tajne dokumenty. Zgubę znalazła sprzątaczka z Gruzji powiązana z Rosjanami. Szwedzkie służby specjalne chciały przesłuchać Gruzinkę, ale... No właśnie, Gruzinka również się zgubiła. To gubienie w końcu zgubiło i samego doradcę i finalnie nawet jego kumpel premier nie znalazł sposobu, aby go uratować. Dzień bez newsa z USA byłby chyba dniem straconym. Administracja Trumpa wprowadziła nową funkcję w aplikacji CBP Home. Za pomocą tylko jednego kliknięcia osoby, które przebywają na terenie Stanów Zjednoczonych, będą mogły się samodeportować. Czy my mamy jakąś apkę dla naszych drogich w utrzymaniu gości ze wschodu, aby im tą aplikację wzbogacić o taki dodatkowy przycisk? Tutaj w tym miejscu miało być coś o leżącej nieco od nas na wschód, nie Ugandzie, ale na życzenie Mykoły tym razem opuszczę. No będzie w następnym odcinku. Za to wrócimy sobie jeszcze teraz do naszego ukochanego słoneczka. Z jego przepięknego, pełnego dobrobytu kraju do biedy próbowało zbiec trzech desperatów. Robili to w nocy, ale słoneczko, a raczej jego żołnierze nie spali. Uciekinierzy dostali po kilkadziesiąt ołowianych pestek każdy i zostali publicznie zwęgleni. To wydarzenie rzuca całkiem nowe światło na poziom życia w Korei Północnej, sugerując pewne bogactwo, bo taka rozrzutność pestek i opału nie bierze się przecież znikąd.
Trump kupił Teslę, ale tylko jedną, a to wygląda mi na maxi cieniarstwo.
Na początek przyjrzyjmy się jednak, jak kupuje Teslę prezydent Stanów Zjednoczonych. Trzeba również przypomnieć o tym, że w tym momencie w Stanach Zjednoczonych mamy potężne protesty przeciw Tesli. Płoną auta, płoną ładowarki, a i obrywa się salonom. Ja już mówiłem w poprzednim odcinku, jak wygląda sytuacja finansowa Tesli, której ceny akcji po prostu poleciały bardzo w dół. Oglądnijcie sobie ten poprzedni odcinek, jeżeli chcecie wiedzieć więcej. Jako ciekawostkę powiem Wam jeszcze, że prezydent Stanów Zjednoczonych co prawda może kupić sobie Teslę, ale nie może ją sam jeździć jako kierowca. Albo będzie nią wożony, albo jest to tylko taki marketingowy zakup, żeby poprawić wizerunek firmy. No a teraz pora wyjaśnić Wam, dlaczego mówiłem, że zakup jednej Tesli to po prostu cieniarstwo.
Pamiętacie stary, dobry dowcip o pogranicznikach? Jest tak stary, że wtedy na każdej granicy były kontrole cła i przemyt kontrabandy. Otóż urzędnicy postanowili wśród celników rozprowadzić ankietę na temat łapówkarstwa. Pytanie brzmiało: ile czasu potrzebujesz, aby za łapówki kupić BMW? Celnik na naszej zachodniej, czyli polsko-niemieckiej granicy odpowiada jakieś 2-3 miesiące. Celnik na południu, na polsko-czeskiej granicy mówi coś koło pół roku. Celnik ze ściany wschodniej po dłuższym zastanowieniu odpowiada tak ze 2-3 lata. Komisja jest bardzo zdziwiona tą odpowiedzią, więc ktoś z komisji pyta tego celnika, dlaczego tak długo? Celnik ze ściany wschodniej odpowiada, chłopaki, nie przesadzajcie, BMW to w końcu duża firma. Dziękuję Wam za uwagę. W skrócie przypominam o subskrypcjach, lajkach i korzystajcie ze swobody w komentarzu, jako że ja nic nie cenzuruję, nawet Mykoły. No i pamiętajcie o wspieraniu kanału, bo każdy grosz na wirtualną kawę, do której linki są na dole, się liczy. Liczyłaby się nawet i każda hrywna, ale sądzę, że Mykoła się na to nie zdecyduje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.